Mike Tyson's insane new.
Mike Tyson to nie jest amator, to jest człowiek, który ma 58 lat, a jego przeciwnik będzie miał 27 lat. Walka już jest bliziutko, być może obejrzysz ten film po walce. W każdym razie Mike Tyson robi wszystko, żeby mieć siłę mimo swojego wieku, żeby mieć kondycję, a także żeby mieć zdrowie. Wiadomo, że walka była przesuwana, miała być latem się odbyć, ale Mike Tyson chorował na jakieś problemy z jelitami miał, więc prawdopodobnie z tego powodu też postanowił wzmocnić się na różne sposoby, ale też i wzmocnić się plastrami. Poszukam zaraz zdjęcie, które będzie widać lepiej, ale ma po prawej stronie, jakby po prawej stronie pępka, jak to nazwać, ma tutaj na mostku i ma wyżej pod szyją plaster przyklejony. To są plastry prawdopodobnie mające właśnie, możemy się tylko domyśleć, mające zwiększyć jego siłę i zdrowie też. Być może powrót do zdrowia, zwłaszcza te plastry na przestrzał od mostka w dół. Mike Tyson no, potrzebuje tego na pewno takiego wsparcia. Mało kto wie, że ludzie w tego typu sportach na takim wysokim poziomie wszystko doprowadzają do perfekcji i dopinają na ostatni guzik. I po prostu w tym przypadku także jest to jeden z elementów. Te plastry są jednym z elementów po prostu, który ma postawić kropkę nad i. Bo wiadomo, że sportowcy pilnują bardzo dokładnie tego, ile śpią, co jedzą, ważą w miligramach, ile białka, ile tłuszczu, wszystkiego, bo to musi być po prostu najlepsze, żeby osiągnąć najlepsze wyniki, muszą mieć najlepsze systemy. No i Mike Tyson do tego systemu, tu zatrzymam, dodał też elektrody. Widać tutaj bardziej te trzy elektrody. Tam u góry trochę słabo, bo się odbija w niej światło, ale ta na środku pod mostkiem to jest wyraźnie widoczna, no i ta po prawej stronie także. Także jeśli najlepsi korzystają z tego, a na pewno stać Ciebie też na tą technologię, to pomyśl, być może też możesz zadbać o swoje zdrowie, swoją kondycję, swoją siłę, stosując tę samą metodę, jaką stosują najlepsi na świecie.